Cześć ludzie, z tej strony Polak i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Let's Play z gry BioShock. Yy, Na samym wstępie początku chciałbym przeprosić yy, Łosia Kamila, ponieważ yy, nagrywaliśmy wczoraj odcinek razem, powiedzmy, że ja zgadałem z nim na Skype'ie, ale miałem po prostu problem z audio i audio się spóźniało dosyć. Yy, I niestety bardzo go przepraszam, ale nie mogłem tego ratować. Ym, gram w BioShocka może któryś raz. Może nie doszłem zbyt daleko, ale powiedzmy, że mnie trochę w tej grze jestem obeznany. Obejrzałem bodajże cały let's play Bunga, użytkownika Bungo dwadzieścia jeden. I dobra, myślę, że zaczniemy sobie nową grę. Zagramy sobie na poziomie średnim. Yy, Okej, tak więc yy, jak mamy ekran ładowania. Ogólnie wszystkie napisy są po polsku, wszystkich dialogów i w ogóle, tak więc myślę, że nie będzie problemu. Yy, także mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, jak powiedzmy w tle sobie będę tam chrupał ziarka, jakby powiedzmy.
They told me, son, you're special. You were born to do great things. You know what? They were right.
Ogólnie typowy, powiedzmy, początek BioShocka. Zapewne mnie nie słychać. Zaraz powiem. Powiedzmy, yy, początek BioShocka, że wiadomo jest jakby katastrofa, wypadek, coś w tym stylu. Ogólnie grafika jest na najwyższych detalach, na high. Chyba bez synchronizacji pionowej na rozdzielczości osiemset na sześćset. Um, ponieważ mój komputer by nie zniósł takiego, aż takiego powiedzmy obciążenia. Nagrywałem wcześniej, ale nawet na mojej rozdziałce na niskiej z nagrywaniem nie szło. Więc ogólnie jeżeli ktoś grał w BioShocka, to typowy początek. Rozbiliśmy się, ro-, właściwie nasz samolot się rozbił i płyniemy sobie do tamtej wieży. Yy, ogólnie gra jest... Ogólnie cała akcja gry dzieje się w podziemnym mieście, w podziemnym, w podwodnym mieście. A tak więc Ym, tak. Cała akcja gry dzieje się w podwodnym mieście, w którym będziemy mieli do czynienia z wieloma przeciwnikami. Gra jest dość na poziomie, jest bodaj z dwa tysiące siódmego roku studia two K Games, two K Games. Mm, jest zrobiona bodajże na silniku Unreal, Unreala, Unreal, czy whatever. Jest tu coś? Nie ma chyba nic, nie? Mogę wejść do wody? Na bombę. Bomba. Nigdy nie sprawdzałem, czy tam coś jest. Jest chyba jakiś głębszy. Dobra, nieważne. Olejmy to. E, co pewne momentami będę miał, powiedzmy, takie chwile strachu, gdy, powiedzmy, zgaśnie światło i w ogóle. Powiedzmy jak teraz, ale tu mi nic nie wyskoczy, nie? W jakimże kraju jest miejsce dla kogoś takiego jak ja, Andrew Ryan? Tam jest pewna kapsuła na dole, którą zaraz zobaczycie. Yy, tak, ogólnie wejdźmy sobie do niej, tu jest bardzo fajne pomieszczenie. Propaganda. No gods or kings, only men. Zero bez bogów, czy zero bóg, bogów lub yy, królów, tylko człowiek, mężczyzna. Ogólnie nie, ja jestem ateistą, tak więc... A, to nie sądzę, by to miało jakiś głębszy sens, powiedzmy. Okej, ogólnie tutaj wyświetli nam się filmik. No, tak jest, żeby nam umilić przejażdżkę.
I am Andrew Ryan, and I'm here to ask you a question. Is a man not entitled to the sweat of his brow? No, says the man in Washington, it belongs to the poor. No, says the man in the Vatican, it belongs to God. No, says the man in Moscow, it belongs to everyone. I rejected those answers. Instead, I chose something different. I chose the impossible. I chose rapture.
Teraz spójrzcie. Mm.
City where the artist would not be, where the scientist would not be bound by petty morality, where the great would not be constrained by the small.
Wyobraźcie sobie, powiedzmy, w rzeczywistości, nie wiem, czy byłoby coś takiego w tych czasach możliwe, a może i byłoby możliwe. W przyszłości na pewno, ale pomyślcie sobie, ile w to pracy jest włożone.
Sweat brow
Ogólnie miasto jest strasznie klimatyczne, strasznie, strasznie powiedzmy wieje takim klimatem.
become your.
Tu ogólnie wypływa nam wieloryb, tu pewien statuśków. Nie wiem, to jest chyba nurek. Spawa.
To Atlas. Osoba, która będzie nam, powiedzmy, pomagać. Może przez całą grę, może przez pół, nie wiem. Nie doszedłem do tego momentu. A nie chcę spoilerować. A, tu słyszeliśmy wszystko, całą tą rozmowę przez tą krótkofalówkę. Ta. Drugi już loading. Bodajże. Myślę, że następny odcinek, już pewno zrobię jutro, będzie z Kamilem. Podczas naszej rozmowy na Skype, to zawsze jest jakoś ciekawiej. No i wybaczcie. No ogólnie zapewne nie będę podczas dnia siedział na kompie, bo będę wychodził na, wyjdę na dwór. Nie ma co siedzieć, jak taka piękna pogoda. Ze znajomymi to. Dobra, ja tu wam spoileruję o moim jutrzejszym planie na jutrzejszy dzień, a nie skupiłem się na tym, co się dzieje na ekranie. W tym momencie genofag kobieta, genofagi to są nasi przeciwnicy. Yy, ona tu będzie próbowała się dostać, ale jej wysiłki pójdą na marne. Nie udaje się. Ogólnie dzisiaj strasznie dobrze gadam, moim zdaniem. Zauważyliście? To niepodobne do mnie. Zrobię tutaj dziurę. Całe to się trzęsie. Trzę... A, wszystko się trzęsie. No okej. Okay. Widzicie, pojawił się w lewym górnym rogu jakiś pasek. Ogólnie genofag już uciekł. Podniesiemy krótkofalówkę. Ogólnie mogę przypadkiem wciskać F, ponieważ grałem sobie troszkę w BioShocka dwa, a tam pod F-ką się jest akcja, powiedzmy.
Now keep on moving. We're gonna have to get you to higher ground.
Dobra. Wchodzimy sobie.
Take a deep breath and step out of the bathysphere.
Tutaj widzimy kawałek miasta.
I won't leave you twisting in the wind.
To jest tak zwany checkpoint, Vita Chamber.
We're gonna need to draw her out of hiding, but you're gonna have to trust me.
Komora witarna, witarna, witalna. Tu mamy obrazek w niskiej jakości z efektem wody.
Niskiej rozdzielczości albo powiedzmy... Co tu pisze? Nie jesteś... Nie jesteśmy własnością Ryana. Nie jesteśmy twoją własnością. Jakiś protest chyba był. Mi się przynajmniej wydaje. Dobra, bo to, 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 to nie ma co tu. Jak to czasem minął, chcemy wypłynąć. Aha, czyli... Rapture jest martwe. Czyli ludzie chcieli stąd uciec, ale ten Ryan, ten co była powiedzmy tak jakby wstawka filmowa, to nie pozwoliło mu to na to, nazwijmy to tak.
Just a bit further. How do you like that, sister?
Jest jego siostra? Nie sądzę. To jest jedno z działek. Mm.
Now, would you kindly find a crowbar or something?
Mhm.
Bloody splicer. Seal Johnny in before they... Goddamn
Okej, weźmy sobie klucz i rozwa rozwalmy ten gruz. O fuck. Okej, to będzie nasz pierwszy przeciwnik. Podczas walki z nim zapewne stracę troszkę życia. Ale to nic. Jak słyszycie, jeżeli ktoś grał w to, to już wie, co to za dźwięk. Wizja jednego człowieka, ratunek dla całej ludzkości. No to czy pewnie chodzi o to miasto. Jeżeli dobrze myślę. Yy, plazmid, plazmidy. Zostaniemy nasz pierwszy plazmid. Będzie to plazmid błyskawicy. Więc jeszcze zróbmy jedną rzecz. Nie wiem, czego tak robię, ale powiedzmy dla jaj. Przeszukajmy tutaj sobie trochę, poeksplorujmy, bo zawsze warto w tej grze warto eksplorować. Dobra. Weźmy nasz pierwszy plazmid, to będzie błyskawica. Nastawiłem sobie stopera. Załóżmy, że nagranie trwa około siedmiu minut. No okej. No to mam jeszcze z trzynaście.
Steady now. Your genetic code is being rewritten. Just hold on and everything will be fine.
Mniej więcej wiem, ile będę nagrywać, tak więc dokąd.
This little fish looks like had it very pumped.
Właśnie jak ktoś rozdzielić.
Wonder if
Adam to jest taki, taka jakby waluta, za którą można kupić jakieś ulepszenia tych plazmidów, o ile dobrze myślę. A Ewa to jest energia, dzięki której korzystamy z plazmidów.
it's pop weak. You're a weak chopper. This little fish ain't worth telling you nothing.
Tatusiek to jest...
No, always have been.
To zresztą zaraz sami zobaczycie.
You're no better off than Daddy the fish. See you floating.
<clears throat> W tym momencie, jak rozmawiam z Kamilem, to tu Kamil rzucił wielki wibrator. <laughs> Przecież on nie wiedział, że coś takiego jest, ale coś takiego się w tym momencie pojawiło.
Look, Mister Bubbles, it's an angel.
To, panie Bąbelku.
I can see light coming from his belly.
Z brzuszka.
Wait a minute, he's still breathing. It's all right. I know he'll be an angel soon.
Czyli, że jeszcze żyjemy, to przeżyjemy. Okej, mam nasz pierwszy plazmid. Niezła faza, patrzcie. Okej. Ach, chyba nie ma możliwości, żeby się wyrobić przed tym, powiedzmy. Więc jak przyjdzie pewien P, któryś z tatuszków i to naprawi. Ogólnie z tej wody, powiedzmy, nie nabywać coraz więcej, no ale to za tam kij. Look, mister Bubbles, the angel. Ej, jak wrócimy? To się otworzy? Chyba nie. Nie, okej, to sprawdzam tylko. Nie prawe, więc zmieniamy między plazmidem a A. A jest opór wody, jest opór. Zobaczcie, że tak to sprawdzam, ale z czystej ciekawości. U mnie to część samolotu, właściwie to ogon. Ładne, stałe trzydzieści F P S ów, tak więc nie ma lipy. O kurczę. Kurczę, wybuchnie zaraz. Jebnie. Okej. O. O. Pierwszy genofag, spójrzcie. Pierwsze, powiedzmy, takie... Ach ty fajo. Och, nie ten przycisk. Okej, no mieliśmy go. Jak mówiłem, to są takie checkpointy, że zginiemy w tym miejscu, się odrodzimy, tak więc... Chyba zrozumieliście, o ile to mówiłem. Nie jestem pewien, ale mi się wydaje, że mówiłem. Tam grając, powiedzmy, jakby zapominam, że, że ja to nagrywam i tak tu gadam, co mi na język przyniesie. Okej. Byłem na to przygotowany. Uch. O, fuck. Spadły F P S-y. No, ty się gościu swajczysz.
Nożczy. Murzyńcu. Czekajcie. Okej, i teraz to mi naładuje całe? Tak, to ładuje po całe. Okej, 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 jedziemy sobie na górę. Sobie w pewnym momencie, w pewnym momencie gry już nie będę wiedział, powiedzmy, co robić, tak więc to już będzie bardziej, powiedzmy, prowadzone na żywca, czyli...
Splicers have cut me off from them. If you can reach them in Neptune's bounty, then maybe, just maybe.
Hmm.
I know you must feel like the unluckiest man in the world right now, but you're the only hope I'll ever see my wife and child again.
Hmm? <laughs>
Go to Neptune's bounty. Find my family, please.
Tam jest pewna laska, zaraz ją zabijemy. Na początku nie wiedziałem, że to tu jest, ale dobra. Mamy rewolwer.
Plasmids changed everything.
No, to jest po prostu przez te plazmidy całe Rapture się zmieniło, tak więc...
Best friends butchering one another. Babies strangled in cribs. The whole city went to hell.
To jest jakiś duch.
I'll do what I want. It's my I earned.
Patrzcie. O kurczę. Zgiń, posrańcu. Yy. Gens Dames. Okej.
Charlie.
Haha.
Charlie!
No. Bawiłeś się z mężulkiem, to ci nie wyszło. <laughs> O, napiliśmy się jakiejś wody chyba. O, mówię trochę cicho, ale dobra. Trudno.
If you spot a splicer in the water, hit him with the electrobolt.
Okej. Look, mister Bubbles, this is an end. Oj, oj, chyba za dużo alkoholu. Za dużo wina, dopiero się zaczyna. Nie wiem czego, ale Kamil nie odbiera na Skype'a. To Rumun. Ja mu później dam.
Patrzcie. Ach. Głupi murzyn. Oż ty kurczę. Nie mogę podnieść tej jego broni, nie mogę. Hmm, to szkoda. Patrzcie, no i już. Mamy fazę. Oj. Ach! Okej. Okay. I teraz spójrzcie, taka mała ciekawostka. Tam to jest siostrzyczka.
Careful now.
Mm.
Would you kindly lower that weapon for a minute?
Tutaj nikogo nie ma w tym miejscu. Nie ma. Nigdzie tutaj nie ma, tam nie ma.
You think that's a child down there?
Drzwi za nami się zamknęły.
Don't be fooled. She's a little sister now.
Śmieszny błąd taki, ale dobra.
Somebody went and turned a sweet baby girl into a monster.
Ym...
Whatever you thought about right and wrong on the surface, well, that don't count for much down in Rapture.
Gdzie tutaj nic nie ma? Tutaj jak już zejdziemy, nie możemy wejść. Ale patrzcie, tam nic nie ma.
Those little sisters, they carry Adam, the genetic material that keeps the wheels of Rapture turning.
Tutaj jedna z tych dziewczynek wyjmuje Adama z tego trupa i teraz patrzcie się w tamto miejsce.
Everybody wants it, everybody needs it.
Widzicie? I się pojawił tatusiek. Hm. Nieźle, nie? Teraz patrzcie, ten uderzył. Teraz będzie akcja. Patrzcie. Nieźle. Mhm. Widzieliście trailer samej gry? Jeżeli nie, zobaczcie, wpiszcie BioShock.
That's the big daddy.
Trailer. Naprawdę bardzo fajny, ale gościu masz krzywy ryj.
She gathers Adam, he keeps her safe.
No i patrzcie. Jestem sadysta. Okej, tutaj gdzieś powinno coś z niego wypaść, nie? Rewolwer. Nic ciekawszego? Nic, nic, nic. Nic na pewno. Przeładujmy. Gramy na normalu, to staram się grać tak, żeby jak najwolniej padł. To nie będzie zbyt... Tam przeszukują tatuśka. Nic ciekawego w nim nie znajdziecie, barany.
Zaraz będzie grubo. Ogólnie gościu przeszukiwał chyba śmietnik, który... O, patrzcie, pominąłem rewolwer, a to ammo było. Mhm. No to jakieś coś, widzicie, to warto, warto eksplorować. Ogólnie to jest y, ogród Ewy, tak? To jest ogród Ewy. Come bite the apple Eve's our garden. I to jest miejsce, w którym powiedzmy takie system tunelów tych ym, siostrzyczek. One powiedzmy tam tędy jakby chodzą, coś takiego, czekajcie. Okej, nie da się. To jest jakby system, tunel, system tunelów tych siostrzyczek. Zróbmy szybki rekonesans. Okej. Teraz uruchomimy alarm. Okej. Panu podziękujemy. O kurczę. Grubo, grubo. Nie powiem, nie powiem. Giń! Boom headshot. <laughs> Hehehe. Okej. Spadaj ty to. Okej. Dobre kombo. Ryan to jest chyba nasz przeciwnik. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Zaraz będzie koniec tego odcinka. Czekajcie. Tak fajnie przeładowuje, otwiera, wsadza i tak ściąga. No. Okej. No. Miło by było.
So tell me, friend, which one of the bitches sent you?
O.
The K G B wolf?
Posłuchajmy sobie, co on tutaj nam mówi.
C I A jackal? Here's the news. Rapture isn't some sunken ship for you to plunder. And Andrew Ryan isn't a giddy socialite who can be slapped around by government muscle.
A mam śmieszny sposób na podniesienie F P S-ów. Macham tak myszką i mi podskakują.
And with that, farewell, or do svidaniya, Jerry.
No, czyli osoba myśli, że jesteśmy jakimś wysłańcem. Ktoś nam kazał czy coś. Mm. Otworzysz to?
Okej, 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 okej. Uch. Dobra. Myślę, że zakończymy już ten odcinek. O, bo trwał. No już może dwadzieścia minut, może dwadzieścia minut, bo nie są tylko musiał oglądać mój półgodzinny odcinek. Dobra. Mm. Okej. Tak więc, y, ludziska, to by było na tyle w tym odcinku. Mm, tak więc, mm, no, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, ludziska. No i na razie, cześć.